Hej, tutaj Michał z klubu Rowerowy Horyzont. Jest bardzo wcześnie rano, w poniedziałek. Będziemy wracać z Czech do Polski. Wypad się udał, naprawdę no nieziemsko, jestem zadowolony. Wspaniały będzie ten czas zapamiętany. Mamy tak zrobione 146 km. Wczoraj tutaj na tym zbiorniku pływaliśmy koło Karwiny. No genialne, ja byłem na trzech zbiornikach i jak dziś wrócimy, podejrzewam, że będziemy mieć jakieś 300 km rowerami zrobione. Uwielbiam tu jeździć, uwielbiam. No ta cisza teraz z rana, zanim wszyscy wstaną w ogóle o 9:00, no to taki luz. Jeszcze się tutaj pokąpę. No fajnie, fajny wyjazd. Napiłem się piwa Radegasta. Zwiedziłem miasta. <laughs> Pozdrowienia z Czech. Jeździcie rowerem, bo to jest po prostu ekstra. Można się wyluzować.